Weekend tuż, tuż, oferta wydarzeń kulturalnych spora. My dla Państwa wydobywamy te najciekawsze, które błyszczą pośród innych, jak chociażby galena, wydobywana przed wiekami przez gwarków w Tarnowskich Górach. Mówię o tym nieprzypadkowo. Dziś ruszają Gwarki. Jedna z największych i najstarszych imprez plenerowych w województwie śląskim, bo liczy sobie już ponad pół wieku. Będzie też o znikającej z powierzchni ziemi legendzie Katowic i śląskim arsenale na celowniku zagranicznych kontrahentów. Marek Durmała, witam w aktualnościach porannych. Przed nami najważniejsze wydarzenia czwartku w skrócie. A na początek toksyczne, niebezpieczne odpady podrzucone na teren Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Przy kopalni Krupiński w Suszcu znaleziono kilkadziesiąt ton chemikaliów. Miejsce zabezpieczyli strażacy, pobrano pierwsze próbki. Kopalnia szuka firmy, która zutylizuje problem.
Kilkadziesiąt ton chemikaliów, być może właśnie z ciężarówki, którą mieszkańcy Suszca widzieli nad ranem. Kilka godzin później na miejsce przyjechali strażacy, by zabezpieczyć odpady. Akcja okazała się wyjątkowo trudna, a samo znalezisko wyjątkowo niebezpieczne.
W związku z tym, że były substancje żrące, łatwopalne, odczynniki, odpady poszpitalne nawet. Niezbędna była praca tych ratowników w sprzęcie ochrony chemicznej i w aparat ochrony dróg oddechowych.
Strażacy nie potrafili całkowicie usunąć zagrożenia. Dalsze działania spadły na właściciela terenu, kopalnię Krupiński w Suszcu. Skażona może być też ziemia. Właściciela toksycznych odpadów poszukują policja i prokuratura. Jeszcze w tym roku, prawdopodobnie w grudniu, przed sądem apelacyjnym w Katowicach ruszy proces odwoławczy w sprawie tzw. śląskiej mafii paliwowej. Wyrok w pierwszej instancji zapadł w marcu tego roku. Katowicki Sąd Okręgowy skazał wówczas Henryka Musialskiego, uznanego za szefa gangu, na 6,5 roku więzienia. Skazano też 19 współoskarżonych. W wyroku uznano, że gang wyłudził od Skarbu Państwa z podatku akcyzowego i VAT 500 milionów złotych. Frustracja i oburzenie lokatorów mysłowickiej spółki Lokator sięgnęły zenitu. Góra długów spółki Lokator i problemów lokatorów rośnie już od 2 lat. Najpierw mieszkańcom na 2 miesiące zabrakło ciepłej wody, potem wkroczył komornik, mimo że mieszkańcy za media przez cały czas płacili.
Ja wszystko ja mam uregulowane. Teraz dostaliśmy rozliczenie, wie pan, za wodę. Dopłatę mamy. Gościu nie płaci za wodę, a on przysyła mi dopłatę? No to jest skandal.
Skandal wybuchł, gdy okazało się, że zadłużenie spółki wobec firmy Tauron przekroczyło 320 tysięcy złotych. Majątek lokatora zajął komornik, sprawa trafiła do sądu, ale do czasu wyroku lokatorzy są zdani sami na siebie.
Do tego gorącego tematu w aktualnościach będziemy z pewnością wracali. Czas na zapowiedzi wydarzeń dnia. Był szczytny cel i wielki bal dzięki zbiórce pieniędzy zorganizowanej przez Fundację Spina w gmachu Urzędu Wojewódzkiego. Dziś w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach otwarta będzie pracownia uroterapii. Będzie to jedyne tego typu miejsce dla dzieci z rozszczepem kręgosłupa. Kamil Trzaska będzie dzisiaj rozmawiał z rodzicami chorych dzieci. Witaj.
Witaj.
Kamilu, z całą pewnością w trakcie tego wielkiego otwarcia nie zabraknie łez wzruszenia.
Na pewno nie zabraknie łez wzruszenia, bo wszyscy na to czekali. No, czekali rodzice, przede wszystkim rodzice tych dzieci, ale też myślę, że czekali sami lekarze, którzy chcieli pomóc maluchom.
Uroterapia na czym polega?
Zanim powiem, na czym polega uroterapia, warto powiedzieć o tym w ogóle, do czego służy. Otóż tutaj tak naprawdę uroterapia jest potrzebna przy walce z rozszczepem kręgosłupa. Te dzieci mają bardzo duży problem z oddawaniem moczu. Muszą tak naprawdę mieć założone cewniki. I uroterapia służy do tego, żeby pomóc tym maluchom zachować higienę. No, to są małe dzieci, one nie do końca jeszcze mają świadomość tego, jak to jest istotne. Chodzi o to, żeby im to właśnie uświadomić, nauczyć ich tego.
Jesteśmy pierwsi w Polsce. Warto podkreślić, że to jedyny tego typu obiekt w całym kraju. Ile dzieci znajdzie pomoc?
Na początek w tym ośrodku znajdzie pomoc ponad 20 dzieci, natomiast no, to jest początek. Warto tutaj podkreślić rzeczywiście o tym, rzeczywiście to, że to jest pierwszy tego typu ośrodek w Polsce. Przykładowo w Göteborgu, skąd tak naprawdę zaczerpnięto pomysł, tam jest cały ośrodek, który działa właśnie na tych zasadach. Potrzeby są ogromne.
Potrzeby są ogromne i widać je w statystykach.
Tak, rocznie w Polsce rodzi się pół tysiąca dzieci, które mają rozszczep kręgosłupa. Więc no, patrząc na sam ten oddział, który będzie dzisiaj otwierany, można sobie łatwo przeliczyć. No, 20 dzieci na początek, pół tysiąca co roku rodzi się z taką wadą, a wszystkie muszą być cewnikowane.
Kamil, czas najwyższy wracać do pracy. Powodzenia. Szanowni Państwo, to bezcenna inicjatywa z dobroci serc i hojności gości balu Wojewody Śląskiego, których nie zabraknie oczywiście na naszej antenie. O 18:30 relacja z tego wydarzenia. Reporterzy aktualności w poszukiwaniu ważnych dla regionu informacji wyjeżdżają też poza jego granice. Jacek Skorek był na targach uzbrojenia w Kielcach i okazało się, że to strzał w dziesiątkę, bo pośród czołgów, karabinów, dział znalazło się także prezydenckie wyróżnienie dla Wojskowych Zakładów Mechanicznych z Siemianowic Śląskich za symulator Rosomaka do szkolenia dowódców i działonowych.
Odwzorowany w najdrobniejszym detalu symulator Rosomaka to pierwszy etap szkolenia żołnierzy.
Świetna, nie dość, że zabawa, ale przede wszystkim po paru minutach robi się wrażenie, że się jedzie w prawdziwym wozie.
I jak w prawdziwym wozie zdarzają się problemy.
W pewnym momencie zmieniłam bieg na N i nie mogłam wrócić, zablokowałam się dopiero później.
Bo się dźwignię podnosi.
Podnosiłam, mój drogi.
Konstruktorzy z siemianowickiego zakładu właśnie za ten symulator otrzymali dziś w Kielcach nagrodę prezydenta RP za najlepszy produkt tegorocznych targów uzbrojenia.
Na platformie o 6 stopniach swobody zainstalowaliśmy wieżę Hitfist 30 mm z pełnym wyposażeniem, w pełni funkcjonalną i zintegrowaliśmy ją z symulatorem typu Jaskier. Także w tym momencie możemy szkolić kompletną załogę pojazdu.
Te już przeszkolone będą jeździć nowymi wersjami Rosomaka. Kilkaset zmian konstrukcyjnych wprowadzono na podstawie bojowych doświadczeń w Afganistanie.
Jest wreszcie nowa wieża, wieża wraz ze zintegrowanym przeciwpancernym pociskiem kierowanym. Jest dodatkowe dopancerzenie, nowe dopancerzenie, które prezentujemy. No i wreszcie serce całego systemu, czyli silnik Scanii.
Mocniejszy o 60 koni silnik ułatwi manewry, ale za bezpieczeństwo załogi oprócz nowego pancerza odpowiadać będzie też to urządzenie. Choć wygląda jak bagażnik dachowy, skutecznie zakłóca wszelką łączność, w tym zdalne odpalanie ładunków wybuchowych.
Jeżeli ktoś chce za pomocą telefonu komórkowego zainicjować wybuch takiego ładunku, to jeżeli znajduje się to urządzenie w pobliżu włączone, jest to niemożliwe.
Na razie bagażniki będą oferowane sojusznikom z NATO, ale niewykluczone, że trafią też do polskiej armii.
My chcemy zastosować o sporym zasięgu na pojazdach właśnie Rosomak, które będą chodziły w kolumnach i chodzą w tej chwili w kolumnach w Afganistanie.
Jaki to będzie zasięg?
Nie odpowiem na to pytanie. Spory. <laughs> Spory.
Rosomaki będą produkowane przez najbliższe 10 lat, w tym najprawdopodobniej również na eksport, bo podczas targów śląskim transporterem interesowały się delegacje z Francji, Japonii, Litwy i krajów azjatyckich.
A tam, gdzie zaraz się znajdziemy, delegacje zagraniczne też bywały. A nam łezka kręci się wokół, bo legenda Katowic znika. Przy Alei Korfantego trwa wyburzanie dawnej siedziby Centrum Varieté u Michalika. Prace potrwają jeszcze kilkanaście dni. A jeszcze kilkanaście lat temu odbywały się tu studniówki, wcześniej koncerty gwiazd, wystawne bale, sylwestry czy barbórki. Centrum działało ponad 30 lat. Dziś pada ofiarą nowego centrum, czyli przebudowy Śródmieścia Katowic. Budynek położony tuż obok słynnej superjednostki znika. W tym miejscu powstanie nowa ulica Śródmiejska. Tyle o rozbiórce na pocieszenie budujące informacje w prognozie pogody. W Częstochowie, Lublińcu, Kłobucku i Zawierciu pogodnie, słonecznie i bez opadów dominować ma bezchmurne niebo. Temperatura 20-21 stopni.
Czas na centrum regionu. W centrum województwa śląskiego dzień też zapowiada się słoneczny i bez deszczu. W Katowicach, Gliwicach, Tychach, Raciborzu i Jastrzębiu-Zdroju od 20 do 22 stopni. W rejonie Bielska-Białej i w Beskidach podobnie. Kto zamierza jechać w góry, dobrze robi. Na termometrach od 20 do 22 stopni, wiatr słaby z kierunków wschodnich. A już za chwilę poranek z telewizją Katowice. Odwiedzimy Tarnowskie Góry, bo tam znów jak co roku gościć będzie wielka persona Jan III Sobieski ze swoim orszakiem. Tam też koncerty plenerowe i wiele atrakcji. W poranku nie zabraknie także zapowiedzi programów, których na naszej antenie nie można przegapić. Do zobaczenia.